Witam Was, moi drodzy. Dzisiaj zrobimy taki nietypowy rozkład, ponieważ będzie to rozkład dotyczący relacji na odległość, tak? Dla osób, które jeszcze się nie widziały, które znają się tylko z forów internetowych, ze stron internetowych, z Facebooka, z jakichś portali randkowych i po prostu macie kontakt ze sobą na odległość. Zobaczymy, co ta osoba tak naprawdę o Was myśli, co czuje, w zależności od tego, jak długo się już znacie i prowadzicie ze sobą właśnie tutaj tą znajomość. No i zobaczymy, czy chodzi tu tylko o fizyczność, bo może nawet swoich zdjęć nie widzieliście, ale też raczej taką główną cechę, jaką w Was ta osoba dostrzega, tak? Taka pierwsza myśl o Was. Zobaczymy, czego nie wiecie o tej osobie i czego możecie spodziewać się w relacji, jak już się spotkacie. Pamiętajcie, że czytania te są ogólne, one nie będą z każdym z Was rezonowały, natomiast jeżeli macie ochotę, ja zapraszam do kontaktu poprzez adres e-mail. Zawsze podaję pod filmem, możecie do mnie napisać i wtedy zrobimy takie prywatne rozkłady na Waszą sytuację uczuciową. Teraz zrobię dwa takie rozdania. Wybierzcie sobie jedynkę lub dwójkę, czyli jedynka to aniołek, dwójka to kwiatek. I zaczynamy. Najpierw rozkład numer jeden, czyli tutaj aniołek. Zobaczmy, co dla osób, które wybrały numer jeden, jak wygląda Wasza relacja na odległość. No więc tak, co ta osoba o Was myśli? No, że macie jakieś blokady, że nie potraficie się do końca otworzyć. Być może w przeszłości nastąpiło jakieś rozstanie, zranienie i Wy teraz po prostu jesteście pozamykani, tak? Albo musicie dokonać wyboru pomiędzy dwiema osobami. No i ta osoba uważa, że trochę jesteście jeszcze zamknięci, że nie może dotrzeć do Was, nie jest w stanie Was tutaj zrozumieć, tak? Nie jest w stanie ocenić tak realnie Waszych zamiarów, Waszych uczuć, ponieważ znacie się tylko właśnie poprzez internet, tak? Na odległość. Więc nie do końca te wszystkie sprawy są jasne. Nie może Was rozgryźć, nie jest w stanie też stwierdzić na odległość, czego Wy tak naprawdę chcecie, czego oczekujecie i co może Wam dać w zamian. Dlatego widzi Was jako osoby zamknięte. Co do Was czuje ta osoba? Piątka buław, no tu jest jakaś rywalizacja, tak? Być może często jest tak, że ze sobą rozmawiacie, za chwilę są jakieś konflikty, kłócicie się, może są jakieś sprzeczki, może ktoś powie coś, co nie podoba się tej drugiej stronie, no i wówczas tutaj powstaje konflikt. Więc myślę, że ta osoba na razie tutaj nie ma względem Was jakichś uczuć, z tego względu, że też wiadomo, znacie się na odległość.
Mogliście się jeszcze nawet nie widzieć, tak? Albo przez kamerki po prostu, czy zdjęcia, ale też ta osoba na razie toczy bitwę. Może jej się wydaje, że musi o Was zawalczyć trochę bardziej, o Wasze względy, o to, żebyście zechcieli się spotkać z tą osobą, albo też ta osoba ma taki konflikt wewnętrzny i sama nie potrafi się jeszcze otworzyć na te relacje i zrozumieć jej. Jak Was postrzega ta osoba jako osobę? No, dziesiątka mieczy zawsze mówi o takiej sytuacji, że teraz już będzie tylko lepiej, tak? Być może ta osoba widzi w Was poranienie, że w przeszłości mieliście jakieś smutne historie, nie do końca fajne, być może jeszcze nie pozamykane i dlatego ta osoba cały czas czeka na to, aż się otworzycie, aż pokażecie swoją prawdziwą twarz, swoje prawdziwe oblicze i otworzycie się na uczucie, na relację z tą osobą. Czego nie wiecie o tej osobie? Rycerz mieczy. No, że ta osoba potrafi tutaj zawalczyć o was, jak to mówią, po trupach do celu. Ta osoba jest też bardzo wybuchowa, jest taka analityczna, chłodno myśląca. Może to być bliźnięta waga wodnik, ale może też być w takiej energii. Nie wiecie o tej osobie tego, że jeżeli sobie jakiś cel wybierze w życiu, to o niego walczy do samego końca. Nigdy nie zatrzymuje się w połowie drogi. I to jest tak, że nawet ślepo brnie w coś, o czym nie ma pojęcia, czy to faktycznie wypali, czy to jest słuszne, czy to jest dobre. Po prostu walczy z wiatrakami. Czego ta osoba oczekuje w relacji z wami? No i tutaj jest takie niezdecydowanie, tak? Bo tak naprawdę może o was marzyć, śnić, wyobrażać sobie, jak, jak to będzie, jak się spotkacie, jaka będzie sytuacja, czy, czy jesteście odpowiednią osobą, ale też może ta osoba ma dużo innych osób do wyboru. Może nie tylko z wami pisze, koresponduje, rozmawia. Może jest na takim etapie, że po prostu robi selekcję, wybiera, zastanawia się, kto będzie lepszą partią tutaj. Jaki będzie następny krok tej osoby? As mieczy. No tu jest ostre cięcie, tu jest taka szczera rozmowa, tak? I podjęcie decyzji, czy po prostu spotykamy się, czy ciągniemy tę relację dalej, czy ją zamykamy, tak? Bo mam wrażenie, że ta relacja trochę utknęła w martwym punkcie. Nie jest wam dane jeszcze się spotkać, wy po prostu cały czas ze sobą toczycie jakąś walkę, a właśnie ta odległość może powodować to, że też są konflikty pomiędzy wami. Ponieważ nie możecie się spotkać, to was trochę denerwuje. No i wynikają jakieś sprzeczki słowne, które prowadzą do większych konfliktów. Czy spotkacie się kiedykolwiek w realu? Sprawiedliwość. No, sprawiedliwości stanie się zadość. Jest taka szansa, pod warunkiem, że oboje będziecie ze sobą szczerze rozmawiać i że oboje do tego spotkania będziecie dążyć. Musi zależeć dwóm osobom. To nie jest tak, że jedna osoba będzie dążyła do tego spotkania i będzie się starała, a druga po prostu będzie biernie czekała. Tutaj potrzebna jest naprawdę taka szczera rozmowa i zaangażowanie dwojga osób.
Co z Waszej relacji wyniknie? Królowa Buław. No może być tak, że oboje będziecie w końcu zmęczeni tą całą sytuacją, tą odległością. No i w końcu stwierdzicie, że nie warto, tak? Że ta relacja donikąd nie prowadzi, że tutaj nie ma możliwości jej rozwoju. No i stwierdzicie, że może jednak warto by to zamknąć i nie brnąć dalej do przodu. No pierwszy układ nie do końca jest dobry, tutaj nie mam kart uczuciowych. Tu jest bardziej takie dogadywanie się, walka między sobą. Tak jakby obie strony nie do końca potrafiły się jeszcze otworzyć na siebie i tak jakby ta relacja nie była Wam pisana. Dobrze, i teraz zobaczmy układ numer dwa, czyli taki z kwiatkiem. Osoby, które wybrały numer dwa, zobaczymy, jak będzie wyglądała u Was sytuacja z relacją na odległość. No więc tak, moi drodzy. Co myśli o Was tak naprawdę osoba, z którą tutaj rozmawiacie, korespondujecie na odległość? Ona na razie czeka na rozwój sytuacji, na to, co z tej relacji wyniknie, co z tej znajomości wyniknie, tak? To jest takie oczekiwanie, to jest przyglądanie się i zastanawianie, w którą stronę zmierza nasza znajomość. Już jakiś czas temu zapoczątkowaliście tutaj rozmowy, zapoznanie się, jest fajna atmosfera, natomiast ta osoba ciągle czeka. Ona się Wam przygląda, być może sprawdza Wasze portale społecznościowe, ogląda Wasze zdjęcia, dowiaduje się więcej na Wasz temat. To jest taka e, chwila, w której po prostu trzeba wszystko przemyśleć, spojrzeć na sytuację realnie, no i zastanowić się, dokąd to wszystko zmierza. Co ta osoba do Was czuje? Dziewiątka kielichów. No ta osoba jest szczęśliwa, gdy może z Wami rozmawiać. Cieszy się, że w ogóle stanęliście na jej drodze, że się poznaliście. Lubi z Wami pisać, korespondować, rozmawiać. Ogólnie jest szczęśliwa, tak? To jest taka osoba, która jest samotna, ale jest szczęśliwa, bo Was poznała, bo możecie ze sobą tutaj rozmawiać, możecie wymieniać swoje zainteresowania, poglądy. Być może widzicie się na kamerce, być może właśnie rozmawiacie poprzez Messengera, WhatsAppa, inne tutaj komunikatory internetowe. Natomiast ta osoba jest na razie szczęśliwym singlem, ale cieszy się, że Was poznała i obserwuje tę sytuację. Cały czas czeka na jej rozwój.
Jak Was postrzega? Rycerz kielichów jako osobę bardzo wrażliwą, uczuciową, empatyczną, jako osobę, która ma w sobie dużo uczuć i z nimi wychodzi, tak? Ujawnia te uczucia. Wy może jesteście bardzo otwarci na tę osobę i jej to imponuje, że potraficie rozmawiać o uczuciach, o emocjach, że jesteście otwarci, że nie zamykacie się w sobie. I to dla tej osoby jest bardzo fajnym plusem, jeśli chodzi o, o Was samych, tak? Bo jesteście osobami, które mają w sobie mm, dużo takiej pozytywnej energii, dużo ciepła, no i ta osoba po prostu jest przy Was szczęśliwa, mimo że na odległość, ale jednak czuje motyle w brzuchu. I teraz tak, czego nie wiesz o tej osobie? Księżniczka mieczy. No, że jeżeli coś tej osobie nie będzie pasowało, to będzie potrafiła się odciąć, tak? Że wszystko musi w życiu przekalkulować. Być może jest po jakichś przejściach. Być może ta osoba miała trudne sytuacje w życiu. Teraz na chłodno stara się to wszystko kalkulować. Nic tutaj nie jest zbyt emocjonalne. To nie jest tak, że myśli tylko sercem, ale też rozumem. Więc to może być bliźnięta waga wodnik, to może być taka energia powietrza, ale niekoniecznie, po prostu osoba, która jest takim typem myśliciela, który nie robi niczego zbyt pochopnie, ale wszystko musi zrównoważyć, przemyśleć. Czego ta osoba oczekuje w relacji z tobą? Trójka pentakli. No jakiejś stabilizacji, tak? Stałości. Ta osoba na pewno szuka kogoś do stałej relacji, nie do flirtów, nie tylko randki. Natomiast chciałaby się ustabilizować, chciałaby spokoju, takiego ciepłego rodzinnego domu. No i przede wszystkim szuka kogoś, kto będzie potrafił zaopiekować się nią i będzie potrafił w te, w te relacje włożyć dużo ciepła, tak? Tu nie chodzi tylko o flirty, romanse, ale też właśnie o to ciepło. Jaki będzie następny krok tej osoby? Dziesiątka buław. No ja myślę, że ta osoba troszeczkę jest przeciążona faktem, że yy, znajomość rozwija się na odległość, że nie ma możliwości tutaj szybszego ruchu do przodu. Jest taka bierność, stagnacja, tak? Być może właśnie przez tą epidemię nie możecie do siebie pojechać, spotkać się, ale też czasami czuję takie przeciążenie tą sytuacją, tą całą relacją. Pomimo tego, że jest szczęśliwa, że tutaj z wami ma kontakt, to jednak, no jednak coś ją przytłacza. Nie potrafi do końca się na was otworzyć. Czy spotkacie się kiedykolwiek w rzeczywistości? Jak najbardziej. Trójka kielichów to jest świętowanie. Macie szansę się spotkać, macie szansę tutaj zainicjować spotkanie, jakąś bliższą relację, znajomość. To jak najbardziej. Natomiast trójka kielichów czasami mówi Też o relacjach trójkątnych. Być może ta osoba albo wy macie jeszcze inne opcje, rozmawiacie z kilkoma osobami, nie tylko z nią i jest tutaj wybór, tak? No i co z tej relacji wyniknie? No i tu mamy zranione serce, czyli może tak być, jak ta karta trójki kielichów nam mówi, że to są relacje na odległość, gdzie po prostu my nie rozmawiamy tylko z jedną osobą, ale mamy w zanadrzu jeszcze kogoś, tak? Żeby e, przypadkiem, jak to się przysłowiowo mówi, nie zostać w rę- z ręką w nocniku. Wiele osób tak robi niestety, dlatego musicie, kochani, uważać. No ale jeżeli to wy w ten sposób postępujecie, to starajcie się nikogo nie ranić e, i wszystko jest zrozumiałe, tak? Że na odległość nie wiemy, kim jest ta druga osoba i też próbujemy tutaj z jedną, drugą, trzecią osobą rozmawiać. Natomiast jeżeli z kimś bardziej wchodzimy w taką bliższą relację i komuś coś obiecujemy, to nie róbcie czegoś takiego albo nie pozwólcie sobie, żeby ta osoba coś takiego zrobiła, że jesteście jedną z opcji. W to się nigdy nie bawcie. Takie relacje nie mają szansy na przetrwanie. Jeżeli ktoś teraz już żongluje uczuciami, no to w przyszłości też może być niestabilny emocjonalnie. Także na to radziłabym tutaj zwrócić uwagę. Wiadomo, że na odległość nie prześwietlimy nikogo, nie mamy rentgena w oczach, natomiast nie możemy sobie pozwolić na to, żeby być faktycznie jedną z opcji, bo to jest jedno z najgorszych możliwych rozwiązań w życiu. Także lepiej się poznajcie, sprawdźcie tę osobę, może po prostu jak będzie tylko taka sposobność, spotkajcie się. Jednak spotkania w rzeczywistości w cztery oczy więcej nam mówią niż takie przez internet. Także trzymam za Was kciuki. To drugie rozdanie jest bardziej jasne, klarowne, bardziej, bardziej takie czytelne, natomiast tutaj też mogą być rozczarowania, więc tu radziłabym na to uważać. No znajomości internetowe nie zawsze dobrze się kończą, więc na to też, kochani, uważajcie. Jeżeli Wam będzie na kimś zależało, to nie angażujcie się zbyt emocjonalnie na samym początku, tylko najpierw poznajcie tę osobę w rzeczywistości. Pozdrawiam serdecznie, trzymam kciuki, zapraszam do czytań prywatnych.